Panowie, czy to, co się dzieje w Stanach, to, co robi Donald Trump, nałożenie ceł, co wywołuje, wywołało szok, będzie miało wpływ na kampanię wyborczą w Polsce, kampanię prezydencką?
Ja myślę, że to może mieć o tyle wpływ, że ten wpływ będzie nierównomierny. To znaczy on stawia w trudniejszej sytuacji kandydata Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ PiS nie bardzo potrafi sobie poradzić z tym, jak zjeść Trumpa, krótko mówiąc, jak sprzedać miłość do Trumpa z jednoczesnym wspieraniem Ukrainy i z jednoczesnym, prawda, budowaniem obaw, słusznych obaw przed Rosją. To się wszystko razem nie mieści i PiS próbuje liczyć chyba na tę część elektoratu, która, jak to się brutalnie mówi, nie łączy kropek, ale ludzie coraz częściej zaczynają łączyć kropki.
A według pana profesora?
Znaczy moim zdaniem będzie miało wpływ, jeżeli Trumpowi uda się doprowadzić przed pierwszą turą wyborów prezydenckich w Polsce do rozejmu na wschodzie, co na razie wygląda na to, że mu nie idzie za bardzo. Miało być już na Wielkanoc, teraz zdaje się, że nie będzie jednak na Wielkanoc. I jeśli przyjedzie, i jeśli przy, dokładnie, ale mówię, jeśli by ten rozejm przed osiemnastego maja został zawarty i w tym czasie Trump przybył do Polski, to wtedy może mieć wpływ na kampanię prezydencką, bo mówi się o tym szczycie Trójmorza, na który pod koniec kwietnia miałby się pojawić, ale żadnego potwierdzenia nie było w tej sprawie, czyli ja uważam, że wpływ będzie, jeśli to nie nastąpi, o czym powiedziałem, będzie jednak ograniczony, ale zgadzam się z profesorem Rychardem, że to jest pewien problem dla Nawrockiego i PiSu, tylko że Nawrocki ma inne problemy, moim zdaniem
Na razie są ofiary śmiertelne, dziewięcioro dzieci zginęło. Dziewięcioro dzieci zginęło.
No,
poważniejsze.
Jakie ma problemy według pana?
wystarczająco.
No, ma problemy takie o to, że nie udało mu się, mimo że sam prezes Kaczyński się zaangażował od miesiąca w mówienie, że to jest nasz kandydat, osiągnąć poziomu, który ma PiS jako partia. PiS jako partia ma bliżej trzydzieści procent, Nawrocki jako kandydat PiSu ma dwadzieścia procent, niewiele ponad dwadzieścia procent.
Ale to jest niesamowite to, co pan profesor mówił, że Prawo i Sprawiedliwość nie wie, jak się zachować. Prawo i Sprawiedliwość broni nałożonych ceł przez Donalda Trumpa, zapominając, że te cła uderza, uderzają w Unię Europejską.
No tak, ale...
I w Polskę.
Według, tak, w Polskę.
Ale Prawo i Sprawiedliwość próbuje sprzedać te cła jako winę Unii Europejskiej w istocie, tak, i winę Brukseli.
Według, tak, i mówią, że to winę Brukseli, tak.
Wie pani, w tym wszystkim jest jedna rzecz, która jest jakimś...
Ale jeszcze, jeszcze tylko dopowiem, że Karol Nawrocki powiedział, że nałożenie ceł przez Donalda Trumpa jest zrozumiałe.
Tak, tak. No więc, wie pani, to nie jest pierwszy raz, kiedy on no, ma jakąś wpadkę, no bo to jest wpadka. Widać, że tam zatracono pewną zdolność do dobrego odczytywania busoli, w którą stronę iść, co się łączy także moim zdaniem z pewnym osłabieniem zdolności przywódczych Jarosława Kaczyńskiego. Więc jeśli chodzi o te cła, wracając do nich, to moim zdaniem jedyna szansa polega na nieprzewidywalności Trumpa, że on w którymś momencie powie, ja nakładałem jakieś cła, to jest ohydny fake news przez środowiska lewicowo-liberalne robione. Ja nigdy czegoś takiego nie robiłem i wycofa się, tak jak powiedział, że nigdy nie nazywał Zełenskiego dyktatorem. Może to jest jakaś nadzieja, ale jeżeli to ma być jedyna nadzieja, jeśli chodzi o największe mocarstwa, to, to, to kiepsko.
Na pierwszym miejscu jest Rafał Trzaskowski, na drugim jest Karol Nawrocki, na trzecim jest Sławomir Mentzen. Sławomir Mentzen ma w tej chwili siedemnaście, około siedemnaście procent. Spadło mu. Czy według panów dlatego przez ten słynny wywiad, gdzie powiedział o gwałcie, że zgwałcona kobieta powinna rodzić dziecko, chociaż gwałt jest pewną nieprzyjemnością?
Wie pani, ja myślę, że to jest nie tylko to. To oczywiście było bardzo ważne, ale zauważmy, że Polacy żyją w okresie, w którym jest zaburzone poczucie bezpieczeństwa, także bezpieczeństwa socjalnego. Jeżeli wychodzi kandydat i mówi płatne studia, opieka zdrowotna też płatna, bez osiemset plus, bez trzynastej, czternastej emerytury, no to on, powiedziałbym, nie zjednuje sobie ani starszego elektoratu, ani młodszego, który myśli o studiowaniu. Sądzę, że to wszystko się zbiera jakoś, kumuluje i kto wie, czy pan Mentzen nie osiągnął szczytu swoich możliwości. Także w moim przekonaniu to, że on jak gdyby przewyższy w poziomie poparcia Nawrockiego i wejdzie do drugiej tury wyborów, to wcale, wcale nie jest takie pewne. Ja uważam, że wciąż Nawrocki ma większe szanse przy całej swojej bezbarwności jednak. Mentzen w moim przekonaniu trochę zraził do siebie swój elektorat. A Trzaskowski, no cóż, poparcie dla Trzaskowskiego jest wyraźnie wyższe niż dla kogokolwiek z tej następnej dwójki, prawda?
Myśli pan, że tiktokowy elektorat zraził, kiedy mówi o płatnych studiach?
Na pewno mu to zaszkodziło, podobnie tu nie, bo zgadzam się z profesorem Rychardem, że na pewno mu zaszkodziła i wypowiedź w sprawie gwałtu, i w sprawie płatnych studiów, może nawet ta druga bardziej z uwagi na to, że wyborcy, że wyborcy Mentzena, zwolennicy są w większości jednak młodymi ludźmi, jest z nich wśród nich bardzo dużo studiujących, ale przede wszystkim problem polega na tym, i to jest główny problem Mentzena, że tych młodych jest w Polsce nie aż tak wielu w porównaniu do starszej części populacji i co więcej oni są, tak powiedział, mało zdyscyplinowani, czasem chodzą na wybory, czasem nie.
No dokładnie.
Więc ja się zgadzam z panem profesorem, że istnieje z punktu widzenia Mentzena prawdopodobieństwo, że może osiągnął szczyt i braknie mu do Nawrockiego kilku procent, ale też nie wiemy, co się jeszcze przez ten ponad miesiąc wydarzy.
Dokładnie.
To znaczy, czy Nawrocki zdoła utrzymać te dwadzieścia kilka procent, czy jeszcze troszkę nie spadnie i gdyby wtedy Mentzen, że tak powiem, jakimś cudem się reanimował, to oni mogą, mówiąc krótko, się przeciąć gdzieś tuż przed wyborami, no.
No właśnie.
Dlatego że w moim przekonaniu to będzie też dużo zależało od tego, jak się będą ci pozostali kandydaci poza tą trójką zachowywać, czy oni będą pozyskiwać, bo jeśli oni będą pozyskiwać, mówię, nie wiem, o doktorze Bartoszewiczu, o Grzegorzu Braunie, o Marku Jakubiaku, jakichkolwiek wyborców, to myślę, że oni będą ich bardziej pozyskiwać kosztem Mentzena niż kosztem Nawrockiego. Bo Nawrocki ma już dzisiaj tylko ten najtwardszy pisowski elektorat za sobą. Więc on już tu wiele raczej nie straci, chociaż czas pokaże. No, jedno jest pewne, zdziwiłbym się, gdybyśmy do osiem, przed osiemnastego maja mieli pewność co do tego, kto będzie przeciwnikiem Trzaskowskiego w drugiej turze.
Nawrocki w sytuacji gasnącego, jak gdyby e, takich, takich gasnących zdolności przywódczych Jarosława Kaczyńskiego, Sam jest niesamodzielny. On sam tego nie poniesie, on sam tego nie uniesie.
Tak, nie ma żadnej, żadnej refleksji, jakiegoś takiej błyskotliwej
No dokładnie.
No bo Nawrocki powtarza dokładnie to, co jego sztabowcy mu wymyślą.
myśli.
To jest bardzo znamienne, że od, u niego ja nie dostrzegam żadnej inwencji. Ja słuchałem, czekałem, czy on kiedykolwiek w jakiejkolwiek sprawie choćby się minimalnie odchyli od tego, co głosi Prawo i Sprawiedliwość. Nie znalazłem ani jednej jego wypowiedzi, która byłaby niezgodna z tym, co jest, powiedziałbym, programem PiSu i hasłami PiSu.
A, a to, że jest Tadeuszem Batyrem i napisał książkę o Nikosiu, to mu to, to go ośmiesza według panów?
No w moim przekonaniu tak, wie pani, jego tłumaczenia, że przecież wiele osób pisze pod pseudonimami i tak dalej, ale kiedy się robi wywiad ze sobą, prawda, mówiąc, że to jest wywiad z panem Batyrem, bo to zdaje się tak było i się mówi o tym, że prawda, taka wspaniała książka takiego autora, no to, to, to trochę już wykracza poza te, to, co jest przyjmowane w normach dotyczących pisania pod pseudonimami. To go po prostu ośmiesza.
A
Znaczy, ja powiem tak, ja przeczytałem tą książkę i, i mnie jedna rzecz to jest kwestia, czy tego ośmiesza, ale mnie niepokoi pewna widoczna w tej książce fascynacja autora postacią Nikosia Skotarczaka. I tego bym się bardziej obawiał niż tego, jak nieudolnie próbował tą książkę później Nawrocki
Ale żona, żona wdowa,
no też, i też nie mamy teraz...
promować.
wdowa po panu Skotarczaku nie dostrzega tam
A to jest
No
fascynacji.
odrębna
No właśnie.
właśnie, to jest odrębna historia.
sprawa, to jest odrębna. To, że ona ma pretensje, że on tam pewne osoby pominął różne wydarzenia, przedstawił tak, jak ona by chciała, to jest jedno.
No tak.
Natomiast ja na przykład...
Nie, ona też mówi, że pewnych osób, pewne osoby w ogóle pominął, a były bardzo ważne.
A no właśnie, i to jest pytanie, dlaczego? Bo to nam pokazuje, że ta książka być może ma drugie dno, którego jeszcze nie znamy, które jest elementem pewnych rozgrywek w trójmiejskim świecie przestępczym, w ramach którego Tadeusz Batyr był tutaj elementem rozgrywki.
Czy według panów Szymon Hołownia ma szansę na to, żeby wejść do drugiej tury?
Nie no, absolutnie nie ma szansy, żeby wejść do drugiej tury. On ma, zdaje się, poparcie na poziomie siedmiu procent, nawet biorąc pod uwagę, że to są sondaże, a nie prognozy jeszcze. No to, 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 to nie wróży najlepiej. I w moim przekonaniu pytanie jest nie takie, czy Hołownia wejdzie do drugiej tury, tylko pytanie jest takie, co się stanie z trzecią drogą. Biorąc pod uwagę to, że P S L się zdaje się wciąż zastanawia, prawda, w jaki sposób i pewnie czy w ogóle go, no właśnie, wesprzeć go finansowo.
Sfinansować.
I tutaj nie przyszłość Hołowni jako kandydata w drugiej turze jest niepewna, bo ona jest pewna, że nie nastąpi, natomiast niepewna jest wysoce przyszłość trzeciej drogi.